Ministrant to jest coś takiego jak harcerz, tak? Na przykład, co jest po harcerzu? Jesteś jakimś kurwa wodzem? Takim leśniczym jesteś, czy co? <laughs> Nic nie ma? Aha, czyli har- jesteś po prostu... Nie ma tam żadnych szczebli? <laughs> Wodzem plemienia jesteś, no to zajebiście. I cię gwałcą.
Się wypowiadać, ale ja to bynajmniej tak odebrałam, no po prostu, you know, it is what it is. O jakiej influencerce mówiłaś, że się nie...
Było tak, że wszyscy się porobili i ona chciała zajebać szczura z dicka Marcina, ale mu nie stawał, i kolega powiedział, żeby zajebałą z jego fujarki, a ona powiedziała, że nie chce, a Marcin mówił, żeby nie odpierdalała i walila tego szczura i potem się jebali w trzy.
Skrapek mnie, ten, i tak, i tak stopy skrapek wyskoczyły.
Pan delikatnie, nie?
Jedziemy! Jo! Chłopie, grzeje tu, kurde, belemole! Czapka mi wyleciała! Czapka Petera! Czapka...
Ja pier... No kur...
Emocje F S ów jeszcze mnie trzymają.
Szósty dzień wędrówki. Kuba już zaczyna powoli mówić, że smakuje mu jego mocz.
Brakuje wody. To jest ten moment, w którym właśnie takie bobki, o! Taki bobek ma bardzo dużo pożywienia. Zostawię sobie na później. Dobra.
Ale wiocha. Prawie umarłam.
Była ciężka.
Byłam Na skraju.
Dałaś radę. Dałaś radę, co ty gadasz, zobacz.
Jezu, zatrzymują się patecki.
Serio? Myślisz?
I just put you at eighty plus, you're faster than that.
A, okej, okej. Kuba nauczyciel, co?
Ale
Bo się patrzyłem. Trąbeczka.
Ty, ale ta Monia teraz w każdym odcinku jest. Ja myślę, że Freeze i tak zauważył, że ludzie ją zaczęli lubić, polubili ją i teraz wkładają, wrzucają z nią jakieś tam wstawki. Pewnie niedługo kanał wystartuje.
Ej, kur... kur... Już bałagan mi zrobiliście w pokoju! I to spakuję później.
Norbi smutna minka, ale to tak słodko wygląda, jak taki Maciuś siedzi i przez oczka sobie ogląda filmiki, jak taki ja, jak miałem osiem lat i bylem zafascynowany jakimiś trikami na deskorolce, teraz mam jedenaście, tylko ze ogladam zonego pięć złotych.
Co kurwa? Nic nie zrozumiałem. Ale dziękuję za donata. <clears throat>
Rude, wredne i upośledzone. Rude, wredne i zapijaczone. Rude, wredne, nienawidzę jej. Rude, wredne, proszę zabij się. Rude, wredne i upośledzone.
Nie mów tak, halo! E, Frusti takie. Kurwa, tak mi chuja rozrywa. Mmm, to jest naprawdę pyszne. Schudłem chyba dzisiaj po tym rowerze. Ja pierdolę, jak jestem przystojny. Pierdolę, myślałem, że tam jest flapuś napisane.
Robię parę stów, razy parę stów. Ups.
M zero Ortidis jest szybszy od Lambo, staje na wagę i sekunda do setki pięć złotych.
Dziękuję bardzo za piątaka. A to nawet takie zabawne. <laughs> Ja pierdolę, ale strasznie głupie, no, strasznie głupie. I fryzury, yy, którą zafundowała mi pani fryzjerka na osiedlu. Do mnie broda też nie pasuje, no zobaczcie, ja teraz wyglądam jak taki małolat, a z brodą wyglądam jak taki kurwa stary dziad. Nie będę miał brody nigdy, postanowiłem właśnie teraz.
Nie wiadomo, Marek.
No tak, już wiadomo.
Skup się, skup się.
Ej, ale szafa.
Proszę. No.
Najpierw ciepłe mleko, później...
To była osa czy co?
Nie wiem, nie mam pojęcia, tak wygląda.
Pokaż się.
Robię parę
Przerąbane.
Tak wygląda jak osa.
O, wieśniak jest Ziębic!
Czereśniak Dawid jak Monia mówi, ale wiocha to on nie wie co to prawdziwa wiocha. Monia, jeśli to oglądasz, to przyjedź do Ziębic. Ja i moje wieśniaki się tobą zaopiekują.
<laughs> Dziękuję Czereśniak Dawid bardzo za donata.
pięć złotych.
Pozdrawiamy całe Ziębice. Załóżmy, że tu jest ten statek, nie? I tu była taka skocznia zrobiona jeszcze większa. No i tu tafla wody. No i ja tak mówię, chuj taki na bombę walę, na bombę, nie? Wszyscy tam na nogi, a ja mówię, nie no, zrobimy taki wielki plusk. I gościu, skumaj to, że się złożyłem w taką idealną bombę. Kurwa, nie wiem jak bombę od boku narysować. Dobra, załóżmy, że tu jest moja dupa po prostu. Tak o. I tą idealnie, kurwa, tą dupą przypierdoliłem kakaowym okiem w tą taflę wody.
Dostałem takiego rozerwania. Nie wiem, myślę, że mogło mi nawet tak, wiecie, przez odbyt taką lewatywę, kurwa, zderzenie z taflą zrobić. Wygięło mnie tak, taką mnie wygięło. Takie pieczenie, kurwa, takie pieczenie, chłopie, jakbym walnął z dwanaście kup w ciągu. Kiedy Liga Legend? Jak będę miał już wygłuszony pokój. Bo przyszła skarga e- e-mailem do mnie, <laughs> że jestem za głośno tutaj. A na lidze to... W mieszkaniu, w tym mieszkaniu rodziców, ale to tam takie twarde te ściany chyba były. Jakieś takie lepsze. Nigdy nikt u mnie nie był i się nie skarżył. To jest mega fajne od chuja, bo no właśnie wiem, właśnie wiem. To mnie troszeczkę martwi. Ale jeszcze wierzę, jeszcze wierzę w to, że to wygłuszenie faktycznie coś da. No właśnie, u, Ku... <laughs> u Kusia kurwa w ogóle się nie niesie. Słuchajcie, my takie melanże u Kusia były robione po trzydzieści osób na chacie. Czasem nawet taka głupawa nam odpierdoliła, że taboretami waliliśmy specjalnie bomby kurwa w tego, w podłogę. Nic kurwa, ani razu tam policja nawet nie przyjechała. A przysięgam wam, że jakby tu taka impreza była, to by wojsko kurwa przyjechało. I ten screen legendarny, czekajcie, ten on właśnie jest u Kusia zrobiony. Zimne mleko czy ciepłe? No i mamy głosowanie. <laughs> No i siedemdziesiąt pięć procent jest na tak. A już siedemdziesiąt cztery procent. Co pierwsze, mleko czy płatki? Zawsze pierwsze płatki, bo wtedy możesz dostosować ilość mleka. Jeśli ktoś robi na odwrót, no to wydaje mi się, że jest debilem jebanym. Zawsze na początku płateczki i potem zalewasz mlekiem do... No wiadomo, do końca miski, nie?